Tutaj łowcy autografów działają, widzę. Bardzo serdecznie dziękuję klubowi za ten upominek. Gratuluję autorom opracowania. Już niedługo stulecie, więc Maciek już się bierze do roboty powoli, żebyś, żebyś się wyrobił. Serdecznie dziękuję, a ja chciałem jeszcze Państwu przekazać zaproszenie od władz klubu na wszystkie mecze, które są rozgrywane w, w Policach. Pan prezes mi przekazywał taką informację, że gorące zaproszenie, aby przychodzić, kibicować, podziwiać grę Chemika Police, a grają coraz lepiej. Serdecznie Wam dziękuję. Najbliższy mecz w sobotę o godzinie szesnastej. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam, że na łączną liczbę radnych dwudziestu jeden w sesji bierze udział dwudziestu jeden radnych, zatem zapewnione jest kworum i decyzje podjęte na sesji będą prawomocne.
W dniach dwudziestego dziewiątego do trzydziestego czerwca na terenie kompleksu rekreacyjno-plażowego w Trzebieży odbyła się impreza pod nazwą Czas na Ekotrzebież, transgraniczna promocja wspólnej polsko-niemieckiej oferty turystycznej oraz kulturalno-ekologicznej. W trakcie imprezy zorganizowano warsztaty, konkursy, zmagania sportowe oraz prezentacje edukacyjne związane z historią, ekologią i turystyką. Odbyły się również występy sceniczne grup artystycznych. Dziękuję Wydziałowi Promocji i Współpracy Zagranicznej za zorganizowanie tej imprezy. Od dziesiątego do osiemnastego lipca w Klubie Nauczyciela odbywał się trzydziesty czwarty Międzynarodowy Turniej Szachowy imieniu Tadeusza Gniota. Zwycięzcą tegorocznego turnieju został Felix Lewin z Niemiec, arcymistrz międzynarodowy, zdobywając siedem punktów na dziewięć możliwych. W turnieju rywalizowało dziewięćdziesiąt sześć zawodniczek i zawodników między innymi Polski, Rosji, Niemiec, Szwecji. Organizatorem trzydziestego czwartego Międzynarodowego Turnieju Szachowego imieniu Tadeusza Gniota był Nauczycielski Klub Szachowy Śmiały Police. Panie Przewodniczący, Wysoka Rada. pierwszego września o godzinie dziesiątej nabożeństwem ekumenicznym w Kościele Mariackim w Pasewalku rozpocznie się, rozpoczną się uroczystości upamiętniające osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Tego samego dnia, to jest pierwszego września, o godzinie dziewiętnastej w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach odbędzie się koncert Pod tytułem Miejsce Łez w dziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Bezpłatne wejściówki na to wydarzenie można od dziś odebrać w recepcji Miejskiego Ośrodka Kultury. Serdecznie zapraszam i zachęcam wszystkich do udziału w tych wydarzeniach.
Planuję zaprosić gości, którzy będą mieli krótkie wystąpienia właśnie, pod, właśnie na ten temat, o którym mówiłem, związanych z ochroną klimatu i zagrożeń, które z niego wynikają. Ostatnio czytałem raport jednej z organizacji działającej przy O N Z. No i szanowni Państwo, informacje są niestety zatrważające. Wydaje mi się, że powinniśmy się z nimi zapoznać i powinniśmy podjąć dyskusję, a w jej efekcie jakieś działania tutaj na naszym podwórku, aby gdzieś próbować walczyć z tymi niekorzystnymi zjawiskami. Także zapowiadam, że ta sesja, że następna sesja, sesja wrześniowa będzie miała również taki element związany z ekologią.
Uchwała, która jest regulaminem wynagrodzenia nauczycieli, przewiduje wiele spraw, między innymi wysokość dodatków za wychowawstwo dla nauczycieli. W naszej gminie ta uchwała przewidywała ten dodatek w wysokości dwieście złotych dla jednego nauczyciela i w szkołach, i w przedszkolach. Zmienione prawo oświatowe w tym roku mówi o tym, że ten minimalny dodatek za wychowawstwo może trzysta złotych. Przedłożony przez burmistrza projekt uchwały zakłada właśnie, że w naszej gminie będzie ten dodatek tej wielkości, a więc w takiej, jak państwo określiło, jako kwotę minimalną. Teoretycznie gmina mogłaby określić kwotę większą. Ta uchwała także zakłada, że w przedszkolach proponuje się w takiej samej wielkości dodatek, a więc nie chcielibyśmy różnicować dodatków w przedszkolach i w szkołach. Jeżeli chodzi o szkoły, to państwo nam narzuca tą wielkość. Jeżeli chodzi o przedszkola, jest pełna dowolność samorządu gminnego. Ta propozycja jest taka, żebyśmy potraktowali podobnie nauczycieli i ze szkół, i przedszkoli. W sensie wymiaru finansowego, jakie będą skutki tejże uchwały, w tym roku, jeżeli będzie uchwała przyjęta, to jej koszt będzie około stu tysięcy złotych, natomiast skutki na rok następny, kiedy będą już wszystkie miesiące, to będzie w ciągu roku wydatek rzędu dla gminy większy około trzystu tysięcy złotych. Też były pytania, kto to sfinansuje. Generalnie oświata finansowana jest z dochodów własnych, które są dochodami z różnych podatków, tego typu wpływów oraz subwencji oświatowej. Jeżeli chodzi o szkołę, to jest subwencja oświatowa i, i, i dochody te inne własne. I z tego wynika, że tak naprawdę on będzie sfinansowany głównie z dochodów własnych. Jeżeli chodzi o przedszkola, to tak naprawdę w całości będzie sfinansowany z dochodów własnych gminy. Więc konsekwencją będzie to, że gmina będzie musiała znaleźć dodatkowe środki na funkcjonowanie oświaty.
Bardzo dziękuję, panie naczelniku. Bardzo proszę e, przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury i Sportu, panią Ewę Ignaczak, o przedstawienie opinii komisji w, na temat tego projektu.
Komisja Oświaty rozważała tą uchwałę po wyjaśnieniach dotyczących przede wszystkim widełek, dużych widełek dla dyrektorów i wicedyrektorów, że wysokość dodatku wynika z wielkości szkoły. Wszyscy członkowie komisji głosowali za przyjęciem uchwały.
Bardzo dziękuję. E, Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie. Nie widzę, a ja pozwolę sobie zadać pytanie panu naczelnikowi. Panie naczelniku, ja jeszcze w sprawie tego finansowania. Chciałbym mieć jasność co do mechanizmu wprowadzającego te zmiany. Zmiana y, wysokości, obowiązkowa zmiana wysokości dodatków za wychowawstwo jest y, y, efektem decyzji, której nie podjął samorząd, tylko decyzji, która została podjęta na innym szczeblu. Tak? Dobrze to rozumiem, panie?
To jest decyzja parlamentu, a więc to są regulacje, które obejmują całą Polskę.
Czy to nie jest tak, że w ślad za decyzjami, które przynoszą skutki finansowe, powinno iść finansowanie tych skutków? Takie są chyba przepisy nawet z tego, co pamiętam.
Znaczy, ja już nie chciałbym wchodzić, bo tutaj już jest pewnie temat szerszy. No generalnie prawo mówi, że samorząd na prowadzenie swoich zadań powinien mieć środki zabezpieczone w różny sposób. No i też spodziewamy się, że będzie większa subwencja oświatowa. Takie są zapowiedzi. Nie wiemy w jakiej wielkości. Z doświadczenia wiemy, że ta subwencja oświatowa, jak będzie zwiększona, to ona w całości tych większych wydatków nie pokryje. Natomiast też o czym mówiłem, ta subwencja nie obejmuje finansowania opieki przedszkolnej, a więc tu tak naprawdę w całości gmina pokrywa ten zwiększony wydatek.
Nie, to jest oczywiste, jeśli chodzi o to przedszkole, natomiast ja, ja chciałbym zapytać, czy możemy w takim razie z dużą nadzieją i dozą pewności oczekiwać, iż subwencja oświatowa w przyszłym roku będzie wyższa o tę część wzrostu tych kosztów, która dotyczy samych szkół. Czyli tak naprawdę o te sto złotych od, od jednego wychowawcy na miesiąc. Czy my się możemy czegoś takiego spodziewać i ewentualnie czy my występowaliśmy do ministerstwa z jakimiś zapytaniami w tej sprawie?
Znaczy subwencja oświatowa, jej wielkość nie jest konsekwencją negocjacji samorządów z ministerstwem, jest konsekwencją wzoru, który ją na, na podstawie się jej wylicza. I tak będzie też pewnie w przyszłym roku. Ja wiem, że problem zgłaszają organizacje samorządowe, które skupiają wszystkie samorządy, w tym i te, w których występuje burmistrz, zwracając uwagę na ten problem, że zwiększają się nakładane na gminę obowiązki, w tym związane z oświatą, natomiast ta subwencja tych zwiększonych wydatków nie pokrywa. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że pewnie będzie tak samo I w ciągu tych miesięcy, że ta subwencja nie pokryje zwiększonych wydatków i w ciągu następnych miesięcy, czy gmina może występować. Ja wiem, że największe samorządy nawet próbują wejść na drogę sądową w, w różnych kwestiach związanych z finansowaniem szkół, na przykład związanych z wdrażaniem obecnych zmian. Natomiast nie słyszałem, żeby gdziekolwiek zakończyło się to sukcesem czy powodzeniem.
Bardzo dziękuję, panie naczelniku.
Wpłynęła do Rady Miejskiej w Policach skarga pani Urszuli, Urszuli Kasiedczuk na burmistrza Polic. Skarżąca za, zarzuciła zniechęcanie jej do ubiegania się o dostęp do informacji publicznej. W dniu trzynastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku skarżąca złożyła wniosek o udostępnienie między innymi dokumentacji dotyczącej prowadzenia gospodarki finansowej sołectwa Trzebież w poprzedniej kadencji. Pismem z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku została poinformowana, że Urząd Miejski w Policach nie prowadzi wyodrębnionego zbioru dokumentów dla sołectwa Trzebież. Dokumenty, o których wnioskowała skarżąca się, są elementem całej dokumentacji finansowo-księgowej. W związku z tym, że nie są one zgromadzone w jednym miejscu, ich wyodrębnienie, analiza pod kątem danych stanowiących tajemnicę przedsiębiorstwa, jeżeli została zastrzeżona, analiza pod kątem przepisów o ochronie danych osobowych, kopiowanie i udostępnianie będzie procesem czasochłonnym i wymagającym dodatkowego nakładu pracy. Jednocześnie poinformowano skarżącą, że wyodrębnienie żądanego przez nią zbioru dokumentów musiałoby być sporządzone poza godzinami pracy urzędu i wiązałoby się z pracą w godzinach nadliczbowych, a co za tym idzie z koniecznością wypłaty pracownikowi dodatkowego wynagrodzenia. Koszt takiego działania obciążyłby jednostkę samorządu terytorialnego, a co za tym idzie jej mieszkańców. Burmistrz os-, oszacował koszt analizy przez pracownika dokumentów oraz przygotowania ich kopii na kwotę tysiąc trzysta złotych. Oceniając, o, o, oceniając opisany stan, stan faktyczny, należy przyjąć, że burmistrz nie naruszył obowiązujących przepisów prawa, a co za tym idzie uznać skargę za bezzasadną. Jednocześnie komisja wskazuje, że burmistrz Polic udostępnił pani Urszuli Kasiedczuk nieodpłatnie całość żądanej dokumentacji do wglądu w Urzędzie Miejskim w Policach na przełomie czerwca i lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku z umożliwieniem fotografu-, fotografowania dokumentów. Prosimy Wysoką Radę o uznanie skargi za bezzasadną. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę, zatem odczytam projekt uchwały i przejdziemy do głosowania. Jest. Bardzo proszę, pan radny Adam Sawczyk.
Dziękuję. Chciałem zapytać, czy żaden z obszaru interesującego skarżącą nie mógł być opracowany w ramach godzin pracy bez dodatkowych kosztów? Pytam w takim kontekście, czy nie można było gdzieś tam z tego, powiedzmy, nie wiem, pakietu pytań tej pani w dać jej informację zwrotną taką, że całość rzeczywiście wymaga jakiegoś dodatkowego nakładu finansowego, ale jest jakiś obszar, który możemy udostępnić od razu i czy, czy chciałaby z tego skorzystać, czy coś takiego miało miejsce? Dziękuję.
Bardzo dziękuję za to pytanie. O odpowiedź poproszę panią naczelnik Wydziału Finansowo-Budżetowego, panią Joannę Florek.
Dokumenty, ponieważ mamy małą przestrzeń na przetrzymywanie dokumentów, dokumenty sukcesywnie są przekazywane do archiwum zakładowego, które mieści się w bunkrze. I tak jak w informacji skierowanej w bezpośredniej odpowiedzi do pani Kasietczuk, została ona poinformowana, że te dokumenty wszystkie za cały czteroletni okres kadencji pani sołtys muszą być przywiezione w komplecie i wysegregowane te, które dotyczą tylko Trzebieży. Na miejscu mieliśmy tylko rok bieżący i jeden rok wstecz. Niemniej jednak wniosek pani Kasietczuk był skierowany o całość dokumentów. Nie, nie można, na wniosek trzeba odpowiedzieć wprost. Nie można było, znaczy można byłoby dostarczyć sukcesywnie latami, z tym, że nie zmienia to faktu, że pracownik musiałby być i tak dalej zaangażowany. Rozwlekłoby to tylko całość w, w czasie. Ponieważ w momencie, kiedy pani przegląda dokumenty, to pracownik musi być, to musi się odbyć w obecności pracownika. W związku z czym, odpowiadając wprost na zadany przez panią wniosek o udostępnienie tej informacji, skalkulowane zostały działania, które muszą być podjęte, czasogodziny pracownika, czasogodziny pracy pracownika i chcieliśmy przygotować jednorazowo do wglądu całość dokumentów, tak jak to było we wniosku. Ostatecznie i tak pani, że tak powiem, po rozmowach dalszych z nami prosiła o przygotowanie poszczególnych lat, ponieważ nie była w stanie i tak w ciągu jednego dnia przejrzeć całej dokumentacji, więc de facto i tak wyszło to tak, że dokumenty zostały tej pani udostępnione w poszczególnych, za poszczególne lata.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Kamil Olszewski.
Ja mam pytanie jeszcze do kwestii tych kosztów, które tutaj zostały wskazane, bo wspomniała Pani, że zostały skalkulowane. Czy w odpowiedzi na ten wniosek te koszty zostały, ta kalkulacja kosztów została Pani, która wniosła skargę, przedstawiona dosyć szczegółowo, czy nie. Jeszcze jest kwestia taka, że należy dosyć ostrożnie szacować akurat tym przepisem, na który Państwo się powołują w tej odpowiedzi i w uzasadnieniu tej uchwały, dlatego że ten przepis, z tego przepisu wprost wynika, że podmiot obowiązany do, do udostępnienia informacji publicznej ma ponieść dodatkowe koszty związane ze wskazanym we
Dotycząca wprowadzenia Polickiej Karty Mieszkańca. Zwracam się do pana burmistrza o wprowadzenie w gminie Police systemu Polickiej Karty Mieszkańca, której posiadanie będzie uprawniało mieszkańców gminy rozliczających podatek dochodowy od osób fizycznych i deklarujących miejsce zamieszkania w gminie do ulg i systemu zniżek na bilety wstępu oraz imprezy organizowane między innymi przez gminne podmioty budżetowe. Kwestią innych udogodnień na terenie Polic dla posiadaczy wspomnianej wyżej karty w celu jej maksymalnego uatrakcyjnienia. Dzięki rozwiązaniu i zwiększeniu tym samym liczby osób deklarujących zamieszkanie w gminie Police możliwe będzie zwiększenie wpływów budżetowych do gminnej kasy z tytułu podatku P I T. Odnoszę się tutaj do, do, do sprawozdania pana burmistrza, ponieważ jakby tutaj te sześć milionów, które są planowane, które popłyną w stronę mieszkańców, natomiast nie będą tutaj pozyskane przez gminę z tytułu podatku P I T. Jest to też pewien mechanizm, wskazanie pewnego mechanizmu, który by pozwolił, zachęcił mieszkańcom, żeby deklarowali zamieszkanie na terenie gminy i pozyskanie dodatkowych środków właśnie z tytułu, z tytułu, z tytułu podatku P I T. Ponadto następnie będzie to też mechanizm, dzięki któremu zwiększy się też być może, mam taką nadzieję, ilość osób w systemie, w systemie gospodarki odpadami, co też jak wiadomo jest no, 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 jakąś naszą bolączką. Ponadto wskazuje też na pewne niebezpieczeństwo, bo jeżeli gmina Police pozostanie w tyle z tym programem, a wiem, że taki program jest wprowadzany już w tej chwili w jednej z gmin ościennych oraz niektóre gminy w Polsce takie programy wprowadzają, może być skutek taki, że część mieszkańców skuszona atrakcyjnymi rabatami w innych gminach będzie, będzie, będzie nam po prostu uciekała i ten, i ten, pro, i ten problem jakby z tym zwiększaniem się tej dziury powstałej po w wypadku mniejszych wpływów z podatku P I T będzie, będzie, będzie narastał. Dziękuję bardzo.